Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie 3.49. No i tutaj zrobię przykład E i F. Więc mamy 3.49, przykład E. Mamy f od x to się równa w przykładzie E. W liczniku mamy x plus 2. W mianowniku mamy 9x kwadrat plus 24x plus 16. No i z tego co wiem, wy jeszcze na tym etapie nie mieliście delty, więc trzeba w inny sposób wyznaczyć sobie miejsca zerowe tej funkcji, kiedy w mianowniku otrzymamy 0. I najlepszym sposobem jest zastosować wzór skróconego mnożenia. Przypominam, że mamy kilka wzorów skróconego mnożenia. My tutaj będziemy używać, z tego co widzę, dwa wzory, więc a plus b do kwadratu to się równa a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. No i mamy drugi wzór, a minus b do kwadratu to się równa a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. No i ten wzór trzeba tutaj zastosować, podpiąć go pod ten mianownik. Jak to zrobić? Zwróćcie uwagę, że w tych wzorach pierwszy wyraz to jest kwadrat i ostatni wyraz to jest kwadrat. Więc najłatwiejszym sposobem jest po prostu spierwiastkować pierwszy wyraz i ostatni wyraz i wówczas otrzymamy a i b do tego wzorku. No to spróbujmy sobie to zrobić. Więc nasze 9x kwadrat plus 24x plus 16 to będzie równe. Pierwszy wyraz sobie spierwiastkujemy, więc to będzie 3x. Ostatni wyraz sobie spierwiastkujemy, więc to będziemy mieć plus 4 i to będzie do kwadratu. I proponuję Wam zawsze później sobie to sprawdzić, tak, ze wzorem. Czyli mamy 9x kwadrat plus 2 razy 3x razy 4, więc to będzie 24x i ostatni wyraz to będzie 16. No jak widać, zgadza się z tym, co mamy powyżej. Więc jak już teraz mamy w takiej postaci, możemy sobie napisać, że nasze 3x plus 4 do kwadratu nie może być równe 0. Więc rozpatrujemy sobie tylko to, co jest w środku w nawiasie. Więc 3x plus 4 nie może być równe 0. Dalej. Przerzucamy sobie czwórkę na drugą stronę, więc mamy 3x nie może być równe minus 4. Dzielimy sobie to wszystko przez 3, więc mamy x nie może być równe minus 4 trzecie. No i mamy rozwiązanie przykładu E. To teraz zróbmy sobie przykład F. Przykład F. Więc mamy f od x to się równa 2x plus 5, a w mianowniku mamy x kwadrat minus 14x plus 49. No i tutaj dla odmiany zastosujemy ten drugi wzór, więc mamy x kwadrat minus 14x plus 49 to się równa w nawiasie. Pierwszy wyraz pierwiastkujemy i ostatni wyraz pierwiastkujemy, więc mamy x minus, ponieważ tutaj mamy minus po środku, 7 do kwadratu. No i sprawdźmy, czy nam się to będzie zgadzać. X kwadrat Minus 2 razy pierwszy wyraz i drugi wyraz, minus 14x i plus 49. No nam się zgadza, tak? Więc możemy sobie teraz zapisać, <clears throat> że x minus 7 do kwadratu nie może być równe 0. Więc x nie może być równe 7. <clears throat> Z tego równanka, tak? Jeżeli postawimy sobie 7, to tutaj wyjdzie 0 i wówczas już wiemy, jaka liczba nie może być. Aha, tutaj oczywiście trzeba jeszcze napisać, co wchodzi w dziedzinę, więc dziedzina to będzie <clears throat> x należy do rzeczywistych i oczywiście musimy to wyłączyć, czyli wyłączamy sobie to minus 4 trzecie. Tutaj z kolei mamy dziedzina funkcji, x również należy do rzeczywistych z wyłączeniem właśnie siódemki.